jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Bocheńskim Rynku odbyła się trzecia edycja pikniku ekologicznego. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji z tego wydarzenia.
Dlaczego starostwo organizuje takie akcje?
Od około trzech lat realizujemy wspólnie z innymi powiatami projekt Ecolife Małopolska, który ma za zadanie mówić o ochronie środowiska. Niewątpliwie otaczające nas życie codzienne, otaczający nas świat i ta globalizacja powoduje, że dochodzi do zanieczyszczenia środowiska. Staramy się co roku rozdawać mieszkańcom Bocheńszczyzny sadzonki drzew, krzewów, po to, żeby tak naprawdę zabierając te sadzonki, posadzili na swojej działce, posadzili gdzieś blisko lasu, po to, żeby było o wiele więcej otaczającej nas zieleni. Ta trzeci raz zorganizowana akcja przysporzyła takiego dużego zainteresowania, że stworzyły się kolejki po te sadzonka. W tym roku dołożyliśmy kolejny jeszcze element, że ktoś, kto chce otrzymać sadzonkę, musi przynieść nakrętkę czy nakrętki. Cieszę się bardzo, że mieszkańcy Bochni i powiatu bocheńskiego potwierdzają, że te akcje organizowane przez powiat i starostwo powiatowe od trzech lat są słuszne, potrzebne i są akceptowalne.
Jak dbacie o środowisko na co dzień?
My podlewamy bardzo dobrze rośliny.
Sprzątam śmieci, chodzę do lasu i sprzątam tak.
Staram się segregować śmieci, zawsze wszystko segreguję ja osobiście.
Drzewa i dużo tlenu one dają nam wszystkim.
Chciałam pozbierać wszystkie śmieci.
Prowadzimy działania edukacyjne, proekologiczne, głównie dla seniorów.
Dbam o kwiatki.
Czy myśli pan, że taka akcja przynosi pozytywne skutki?
Mam nadzieję, że tak. I tym, tym bardziej, że to jest trzecia akcja na rynku bocheńskim. To powinno być w innych miastach tak samo.
Mobilizuje i przypomina, że trzeba dbać o środowisko.
Najlepszym dowodem tego, że przyniesie to skutki, jest te kilkaset drzew, które zostały dzisiaj rozdane na, na bocheńskim rynku, no i też frekwencja.
A powinno być więcej takich akcji organizowanych w Bochni?
Oczywiście na pewno dużo częściej, żeby w Bochni generalnie było więcej zieleni i takie akcje jak najbardziej na plus.
Moim zdaniem tak. Widzi pani, co tu dzisiaj ludzi się zgromadziło.
Żeby zasadzili je w lesie, żeby było więcej drzew, bo drzewa robią powietrze.
Częściej, nie tylko raz w roku, bo jednak należy cały czas społeczeństwo edukować.
Co mają Państwo do zaoferowania na Waszym stanowisku?
Oferujemy dżemy, dżemy borówkowe, jagodowe, no i miód z własnej pasieki. Przetwory też z własnego gospodarstwa. Wszystko zdrowe, smaczne, pyszne.
Jesteśmy tutaj przy stoisku Nadleśnictwa Niepołomice, dokładnie naszej Puszczy Niepołomickiej. Oczywiście na naszym stoisku można się dowiedzieć wiele ciekawostek na temat owadów, pajęczaków występujących na terenie Puszczy Niepołomickiej. Mamy oczywiście też ekspozycję bobra naszego, różne gatunki drzew. Opowiadamy też o zastosowaniach tych drzew.
Powiesz nam, co to jest?
Yy, tak. Taki do zbierania śmieci, tak jakby.
A myślisz, że to pomoże, jakbyś zebrał śmieci, że to pomoże środowisku?
Tak.
Uczymy dzieci sadzić, na, siać nasionka i sadzić, y, robić rozsady.
Co teraz robisz?
Przykrywamy.
Będę robić, będę sadzić.
A co sadzisz?
Będę sadzić cukinię.
Aha, a jak dbasz o środowisko?
Bardzo dbam.
A myślisz, że takie akcje, że ludzie wezmą sobie drzewko, są dobre dla środowiska?
Tak.
Jestem doradcą do spraw klimatu i środowiska w powiecie bocheńskim. Dzisiaj mamy bardzo dużo. Mamy grę terenową dla młodzieży, dla seniorów. Robimy także quizy dla y, wszystkich tych, którzy dzisiaj znajdą się na naszym rynku. Więc y, zachęcamy do tego, żeby nas odwiedzić i y, zachęcamy przede wszystkim do działań proekologicznych.
Podobało Wam się tutaj to wydarzenie i e, sadzenie kwiatków?
Tak. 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 No tak w połowie.
Dlaczego w połowie?
Nie podoba mi się takie kwiatki.
A co byś wolał, żeby było zamiast kwiatków?
Cukierki! Nie da się sadzić cukierków.
To też racja. Co zasadziliście?
Rzeżuchę, y, cukinię i chyba jeszcze... Nie pamiętam co jeszcze, ale... Ja, cał... ja sałatę i szpinak.
O, super!
A ja cukinię. Ja cukinię i szpinak.